Emilia Dulnik, OK T V. Jesteśmy na premierze filmu Jakoś to będzie, a u mojego boku reżyser i scenarzysta Sylwester Jakimow. Cześć.
Cześć, współscenarzysta.
Premierę film już miał tak na dobrą sprawę przed publicznością w Koszalinie. No i muszę przyznać, że zebrał naprawdę świetne recenzje, ale umówmy się, że publiczność taka festiwalowa jest zupełnie inną od tej, która przyjdzie do kin.
Festiwalowa.
Jak myślisz, z jakimi emocjami wyjdą ludzie dzisiaj po spektaklu?
Albo ktoś będzie oglądał go i będzie się śmiał, albo po prostu będzie wkurzony i wyjdzie z kina.
Zaryzykuję takie stwierdzenie. Jeżeli ktoś lubi wczesnego Jima Jarmuscha, to polubi twój film.
It, that's really complicated.
No, to czytuję tylko komplement. E, myślę, że tak. No, on jest trochę eklektyczny, jeżeli chodzi o poczucie humoru.
Odjebałeś mój pomysł.
Rzuciłeś tylko luźny pomysł, ja to wszystko spiąłem do kupy.
No jakoś to będzie.
Ja się czuję w jakiś sposób spełniony, bo zrobiłem to, co chciałem i jak chciałem.
Musimy skombinować porządne garnitury.
Po pierwsze, jedziemy na wesele.
Wbijamy na gości weselnych.
Wtapiamy się w tłum.
Ucięto ci aż trzydzieści procent budżetu. Z tego co kojarzę, no domyślam się, że jest to naprawdę spora przeszkoda przy produkcji filmu.
Tak, tak, tak. Dwa tygodnie przed zdjęciami zaplanowanymi dostaliśmy taką informację, że ucina nam się jaja. <laughs> Właśnie dzięki Ewie i Jerzemu Kapuścińskiemu nakłaniali mnie do tego, żeby jednak ten film rozpocząć, żeby się nie martwić na postprodukcję, że jakoś to będzie.
Proszę pana, ja wszystko widziałem. Ja, pan mi da numer, ja, ja poświadczę.
Być może to był taki żart ze strony P I S U, <laughs> biorąc pod uwagę, że to taka w sumie słodko-gorzka komedia.
Niektórzy będą pewnie nienawidzili tego filmu, ale z tego się cieszę też, że ktoś, to jest po prostu kwestia gustu.
Masz tu dychę. Ale jak się przyznasz, że jesteś gejem, dam ci dwadzieścia.
Ochrona, spierdalamy, ty! Policja!
Okej.